Siema, siemaneczko widzowie, jestem mati_goat, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj nagrywamy ostatni film z Brawl Starsa na tym kanale, ponieważ nie mam już co nagrywać i z tej gry i po prostu nie tak, że mi się nie podoba już, ale nie mam co z niej nagrywać, więc yy, to jest ostatni film i dzisiaj jest ze mną Erikson.
Siema, siema widzowie, dokładnie to jest ostatni film na tym kanale z Brawl Stars i dzisiaj zagramy naszymi nowymi zadymiarzami, więc ja nie przedłużam i zaczynajmy!
Zaczynamy, gramy tutaj najnowszymi naszymi zadymiarzami teraz, więc mam nadzieję, że nam fajnie pójdzie. No wiem właśnie, ale zobaczymy, czy nam bardzo tutaj dobrze pójdzie, jeszcze nie wiem. O kurde. Ej, no nawet, ja właśnie, ale ja to mek. No. O chłopie. Ej. Ej, ale ten mój mech, ten mój mech to jest chłopie y, podróba z Fortnite'a. Ej, s, s, ej, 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 ten mój mech, ten mój mech to jest podróba z Fortnite'a mecha chyba, nie? <laughs> Łow dupę, łow dupę! To jest kolejny mech! Ło, pomóż mi! Ja nie grałem za dawno w Fortnite, znaczy w Brawl Starsa. Wygramy! Ej, wygramy to! Zarąbiście! Co to było, chłopie? Ło! To jest Max. Dobra. A ja znowu w mechu, chłopie, siedzę. Z pięć rundek. Uuu. No i nie żyję. G G, chłopie. To lecimy do kolejnej. Dawaj, zagraj ponownie, no. Dawaj, robimy jeszcze przy okazji push pucharków. No dobra, ale tak przy okazji push pucharków jeszcze robimy, że nie wychodzimy do lobby, nie? I zobaczymy. No chłopie, naprawdę. Ale nie, na szczęście mamy małe rangi tutaj na tych zadymiarzach, więc będą słabi nam na razie dobierać. Ło! Ale się wystraszyłem. Się wystraszyłem, chłopie, nie? No bo tu w krzaku mi chłopie... Ło! El Primo to jest taki... Chłopie... <laughs> No chłopie, serio. Ło! Typ! Nie! Pomóż mi! Pomóż! Jest! Ale to jest ultra, ultra... A to jest rzadkość ultra legendarna? O kurde. Ło w dupę. Czekaj, bo tu El Primo z ultem na nas czeka.
Ło. No, no skacz tu. Patrz to, patrz to, patrz to, patrz to. Ale to jest bambol, chłopie. To był bot. On jeszcze ma tego, on jeszcze ma swojego teammate'a tu gdzieś. Gdzie? Ło! Dobrze, dobrze, że się odrodził. Znaczy, niedobrze dla nas, ale... No i chłopie, G G, wygrywamy. No szybko poszło. Ja... Ej, chłopie, ale push na końcu będzie. No se... ja nie wiem, jak go odblokowałeś, ty za te żetony? Znaczy... Za kredy... Aha, kupiłeś go za gemy. No. Ale nie, ten mek? No to fajnie. Ale czekaj, ło! Czekaj, chłopie, chłopie! Ło! Nie wiem w ogóle, widzowie, czy Eriksona tutaj dobrze będzie słychać, bo trochę słabo go słychać na razie, ale spróbuję w montażu to podgłośnić, więc dobra. Czekaj. Ło! Pa! Pam! Pam! Ło! Ładuj! Dobrze, mam. Jestem mecheł. Leży. Ty żyjesz? Żyjesz. Pato, no i G G. Ej, to było mocne. Czekaj, pa, jak szybko teraz idziemy. Ło! No wiem, on jest zarąbisty, tylko El Primo! No będę zbierał właśnie. Ej, nie, co się dzieje? My wygrywamy cały czas. Ponownie. Ja nie wiem, co ty, chłopie, robisz miazgę. No, ale fajnie, że wybraliśmy takich zadymiarzy. Ja normalnie tak długo zbierałem kiedyś na tą mek i się w końcu mi udało. Jeszcze w ogóle nim nie grałem. No, ale no szkoda trochę, że to... Z Megaboxa? Kiedy to... Jak z Megaboxa? Kiedy to było? A, ale kurde, bo... Yy, szkoda trochę, że to ostatni film z Brawl Starsa, no ale no już nie ma co nagrywać, tylko... To właśnie nagramy tylko ten film i ło! Żeby nie było co nagrywać. Czekaj. Nie. To jest Spike, kupię z trzema kubiami, ja mam tylko cztery. Czekaj. Ło! Leży, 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 leży.
Ej, kto to? Czemu on tak... Zginę! Zginę, czekaj. No mam dziesięć kubów, no ale... Czekaj. Mam pomysł. Zabiją mnie? Zabiją mnie i teraz ładuję ulta? Ej, zarąbiście. Ale, ej, to jest ogólnie fajne. To jest ogólnie fajne, że jak mnie zabiją, to ja jeszcze mam dodatkowe życie, nie? To jest fajne. Pie, hypercharge, nie? Normalnie. Ej, czemu? Ej, czemu? A czemu tutaj... Ej, czemu tutaj ludzie mają y, po chłopie mityka, a są tacy słabi? Rang, rangę mityka? Ja nie wiem. Ło! Już mi chłopie... No chłopie brata pewnie, proszę, ma w Bibi rangę. Czekaj. Co ty zrobiłeś? No jest zapisane, ale nie wiem, czy było widać. Pa. Nie, było widać. Było widać. Chłopie. Nie no, psi... No, no dawaj. Ej, dlatego ten zadymiarz jest ultra legendarny. O, w dupę. Ja zginę. Leży? Jeszcze, jeszcze tą nitę. Ona jest słaba, ona nie ma żadnego cuba. Dam radę. Ty sobie tak z daleka ją możesz, chłopie, na hita walnąć, nie? Ło, jeszcze jeden jest! Ja myślałem, że wygraliśmy. Ej, ja myślałem, że ja zginąłem, bo jeszcze jeden chłopie był, nie? Jak Lucky Bloków? A, ale nie, to jeszcze, jeszcze trochę pograjmy, jeszcze tak z trzy rundki. Ej, serio widzowie, y, to jest teraz w ogóle o innej grze, gadamy o Robloxie Steal a Brainrot, ale wczoraj normalnie y, udało nam się Los Candy stworzyć y, z dwieście siedem milionów. I jeszcze, jeszcze przed eventem taki smaczek udało mi się Esoka dropnąć, pamiętasz? Esoka jeszcze mi się przed eventem dropnąć. sześćset milionów? Ja pierdzielę, nieźle. Ale dobra, teraz lecimy tutaj w Brawl Starsika. Ło, ej, pomóż mi! Ty, ty. Ała! On mnie zabije zaraz, Anita.
Podjeżdżaj, weź mu triple edita na rival. Py, pym. Jestem jeszcze mechem na koniec. Nie. Dawaj jeszcze dwie rundki. Nie, jeszcze, jeszcze dwie rundki. Dawaj. No dobra, okej. Nie, ja to będę, ja będę zbierał na niego, ja sobie przełączę zaraz chyba nawet. A, to szkoda. O kurde, o kurde. Może czasami widzowie będzie się jakiś... Co? M- może widzowie jakiś się czasami będzie jeden short pojawiać z otwierania na przykład megaboxów jak wrócą, no ale... No nie wiem w sumie. A są prezenty jakieś? To ja nie wiem właśnie. No to ja nie wiem. No to sobie otworzę po meczu. Otworzę sobie po meczu. Aha, to fajnie. Czekaj, typ. Typy, typy, typy. Jeszcze, to jest ostatnia runda, czy jeszcze dwie? Nie, jeszcze jedna, jeszcze jedna będzie. Dobra, ostatnia giereczka przed nami. Ostatnia giereczka przy... Nie, to już, je... to już, już jeszcze jedna. Jak jeszcze? Jeszcze jedna? Dziesiąta już? Dobra, to wychodzimy do lobby i uwaga, robimy push. Ja wychodzę. Czekaj. Epicki! Czekaj. Czekaj. Rzadki. Ja prezent mam, czej. Epicki, epe, epicki prezent. Epicki, czej. Jeszcze star drop. Epicki, czej. Jeszcze star drop. Epicki, star drop. Prezent. Dobra, ja już otworzyłem. I patrzcie, pięć tysięcy. Mam osiemnaście rzeczy do odebrania w karnecie, czaisz? Tak, ale mam osiemnaście rzeczy do odebrania w karnecie. Dobra. dziewiętnaście. Słychać? Nie, czy nie słychać, nie słychać. Ale dobra, ale powiesz, co było. Nic nie było. Dobra. Rzadki. Co dalej? A, szkoda.
Cały karnet? Ej, dobra, ten push się opłacało robić. Ja też robię opening. Też robimy opening. Ja też. Dobra, otwieram, czekaj. Najpierw to. Kredyty. Gemy. Kredyty. Yy, tu tak. To. No wiem, ale dobra, czekaj. Dobra, lecimy. Najpierw ja star dropika jednego. Bardzo rzadki. Szkoda, ale dobra, czekaj jeszcze. Bardzo rzadki, dobra. Kredyt. Rzadki. Ło? Rzadki. Czekaj, bo ja screena widzowie przez przypadek zrobiłem, ale dobra, czekaj. O. Rzadki. Ja mam rzadki znowu. Czekaj. Mityczny! O! Zadymiarza chyba! Nie, przedmianie! Przedmianie do zadym... Przebranie do zadymiarza mam. Chłopie, że mityczny. Czekaj. Epicki. Epicki.
Dobra, ej, mam legendarnego. Mam legendarnego.
Tak? A gdzie ty legendarnego masz? On jest na końcu chyba. Kurde, ale słabo. Ale dobra, mitycznego miałem. Mów, co dalej leci. Dobra, no. Co? Co jest? Kruk? Pierdzielisz? Weź pokaż. Pokaż, pokaż. Kruka widzowie Erikson trafił. O kurde. Jeszcze na koniec, na ostatni film, chłopie, nie? Nieźle. Dobra. To już chyba wydaje mi się, że koniec będzie tego odcinka, co? No. Ale... Ale chłopie, kruka żeś trafił, nie wierzę, nie? Dobra. To, to był ostatni film na tym kanale z... To był ostatni film na tym kanale z Brawl Starsa, niestety. Ale dobra. Mm, no, więc dobra. No, na, na serio. Więc dobra. My się z wami żegnamy i widzimy się w kolejnym filmie. Elo.